To jest podcast z pasją o mocnych stronach, odcinek 113, 28 pomysłów na Twoje 0,8% dnia. Nazywam się Dominik Juszczyk, pomagam skutecznie osiągać cele, wykorzystując talenty. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku podcastu. Dzisiaj odcinek numer 113 o tajemniczym tytule 28 pomysłów na Twoje 0,8% dnia. I najpierw zadam pytanie, zanim sięgniecie po kalkulatory, po jakieś inne przyrządy do liczenia, to pomyślcie i tak zgadnijcie, ile z 24 godzin, ile to jest 0,8%. Ciekawe, ciekawe ile wam wyjdzie, tak bez liczenia. Bo moim pomysłem jest dzisiaj zachęcić was do tego, żebyście 0,8% dnia przeznaczyli na coś, co jest dla was albo rozwojowe, albo przydatne, albo nadające wam rytm, albo was czegoś uczące, coś, co jest dla was dobre po prostu. Więc ile to jest 0,8% dnia? Ile wam wyszło? To jest dokładnie 11,5 minuty, czyli w zaokrągleniu 12 minut. 0,8% dnia to 12 minut w ciągu całej doby, 24 godzin. I skąd w ogóle się wziął ten temat 12 minut w ciągu dnia? Ja od jakiegoś czasu piszę sobie mój cykl 6 w 6 zdaniach, w których codziennie wyrażam jedną myśl, maksymalnie 6 zdaniach lub równoważnikach zdań. I to jest coś, co z jednej strony pozwala mi ćwiczyć pisanie, takie w ramach jakichś ograniczeń, które sobie sam na siebie narzuciłem, co sprawia, że <laughs> jestem czasami bardziej kreatywny, a jednocześnie też pozwala mi dzielić się jakimiś myślami, które są dla mnie istotne, ważne. Już robię to od ponad 100 dni. I zauważyłem, że mierzę sobie czas, ile mi to zajmuje. Włączam sobie Time'n'a, czyli moje narzędzie do mierzenia czasu i patrzę, ile czasu zajmuje mi pisanie, ile czasu zajmuje mi publikacja tych wpisów. No i okazuje się, że to jest maksymalnie 12 minut dziennie. 12 minut dziennie, które sprawia, że ja robię coś dobrego dla siebie, że jest coś dla mnie rozwojowego, coś, co sprawia, że mogę z innymi osobami dyskutować, rozmawiać, dzielić się właśnie czymś, co jest dla mnie istotne. I napisałem o tym kiedyś w newsletterze, który wysyłam od jakiegoś czasu w każdą sobotę rano do ludzi, którzy są zapisani na listę. I z tego też się wiązała bardzo ciekawa dyskusja. Dostałem kilkaset odpowiedzi, dosłownie kilkaset odpowiedzi z komentarzami na ten temat. No i stwierdziłem, że warto do Was też o tym opowiedzieć, bo może nie wszyscy jesteście na liście i może Może Was to zainteresuje. A jednocześnie pomyślałem, że dam konkretne przykłady, bo często jest tak, że chcemy coś robić, ale nie wiemy, jak wystartować. Więc pomyślałem, żeby na start dać kilkanaście, na początku myślałem, że kilkanaście pomysłów, a potem z tego się zrodziło 28 pomysłów. Swoją drogą, zanim pójdę dalej, to jeżeli nie jesteście zapisani na moją listę, to zachęcam bardzo. To jest chyba taki najbardziej osobisty kanał komunikacji. Zwykle piszę o jakiejś swojej historii, coś, co jest dla mnie istotne, ważne i z tego sobie jakieś tam lekcje wyciągamy. I zawsze jest cytat, więc jeżeli lubicie cytaty, to też na koniec takiego wpisu jest cytat. Zapraszam. Można się zapisać na stronie npp.run/news albo w ogóle wejść na dominikjuszczyk.pl i tam w menu jest miejsce do zapisu na newsletter. Dobra, no to podrzucam te 28 pomysłów. Czasami to będzie po prostu opis pomysłu, znaczy nazwa pomysłu, a czasami to będzie kilka zdań, dlaczego uważam, że warto. Numer 1, no to pisanie 6. Zaczęło się od 6, więc też polecam pisanie 6. To nie musi dla Was być 6. Dla mnie 6 to takie po prostu ograniczenie, które sobie wymyśliłem, które sprawiło, że jest mi łatwiej. Natomiast dla Was to może być dowolna inna forma pisania, jakiegoś, nie wiem, artykułu, myśli, listu, coś, co zajmuje 10 minut, coś, co sprawia, że ćwiczycie układanie myśli w słowa, które są przekazywane do innych osób, więc jednocześnie ćwiczycie, żeby to było zrozumiałe i łatwe w czytaniu. Numer 2. Pompki i przysiady. To pewnie też nie jesteście tym zdziwieni, że takie coś się znalazło, czyli po prostu ćwiczenia fizyczne. Pompki i przysiady dlatego, że można je robić zawsze, wszędzie. Zawsze, może przesadzam, zawsze to jest złe powiedzenie, ale bardzo mało jest okoliczności i czasu, kiedy nie można zrobić pompek i przysiadów, a to sprawia, że wasza krew szybciej krąży w waszych żyłach i budujecie coś dobrego dla siebie, dbacie o ciało. Numer 3, medytacja. Ja od kilku lat już medytuję, co najmniej 10 minut dziennie i te 10 minut sprawia, że jestem dużo bardziej uważny i dużo szybciej zauważam jakieś schematy myślowe, w które wpadam. Jeżeli one nie są dla mnie pożyteczne, to je modyfikuję, więc bardzo, bardzo skuteczne wykorzystanie 10 minut dziennie. Mała pauza. Ja nie sugeruję, żebyście robili te wszystkie rzeczy naraz <laughs> w ciągu dnia, tylko żebyście wybrali sobie może jedną z tych rzeczy, która dla was najbardziej, najbardziej się przyda, najbardziej wam się spodoba. Numer 4. Pisanie dziennika. Rano lub wieczorem, jakkolwiek wam wygodniej, już nieraz mówiłem o dzienniku. Znowuż jest to coś, co można zrobić w 10 minut czy 12 minut i to służy temu, że z jednej strony wypuszczacie myśli i jesteście spokojniejsi, bo zwykle jak coś wypuścimy z siebie, to to jest trochę na zewnątrz, już nie jest takie mocno buzujące w nas, a dwa, jest to coś, do czego można w pewnym czasie wrócić i zobaczyć jak myśleliśmy, jakie były nasze schematy działania. Numer 5, planowanie dnia. Tu mam to zapisane jako taką bardzo konkretną rzecz, wybranie jednego mitu, czyli most important task, najważniejszego zadania na dzień, ale generalnie zaplanowanie dnia, czyli wybranie, co jest najważniejsze, ustalenie priorytetów, Sprawdzenie kalendarza, coś, co można zrobić w kilka minut i coś, co służy temu, że nasz dzień jest lepszy, bo wiemy, co jest dla nas najważniejsze. Numer 6. Jeżeli mamy planowanie dnia, to mamy też podsumowanie dnia, czyli sprawdzenie, które zadania wykonaliśmy, których nie wykonaliśmy, co nam pomogło, co nam przeszkodziło, jak się z tym czuliśmy. Bardzo prosta, prosta rzecz, która pomaga efektywniej działać. Numer 7. Coś, co ostatnio testujemy z grupą patronów na Facebooku. Wyzwanie 30-dniowe. U Was to może być jakiekolwiek wyzwanie. Wybrać jeden talent i opisać, jak dzisiaj w danym dniu ten talent dla Ciebie działał. Czyli taka specyficzna forma podsumowania dnia, może dziennika, która jest nakierowana na obserwację jednego talentu. Ja to robię w swoim dzienniku, tym papierowym, który mam, który przygotował Jacek Kłosiński, NTS Daily. I ja tam sobie z prawej strony piszę jeden talent, który obserwuję w tym roku i piszę kilka akcji, kilka wydarzeń, kilka rzeczy, które skojarzą mi się z tym talentem z danego dnia. Bardzo fajnie to pozwala obserwować ten talent tak przez dłuższy czas i widzieć, jak on działa. Ale wśród patronów, jak robimy to już od 20 parę dni, jest grupa osób, która codziennie sobie wrzuca inne talenty, a czasami sobie wrzuca dynamikę talentów. Więc tą aktywnością, którą proponuję jako siódmą, to jest wybranie jednego talentu i zapisywanie sobie, jak ten talent działa. Numer 8. Napisać jedną rzecz, za którą jesteśmy wdzięczni. Bardzo prosta rzecz, którą też można zrobić w parę minut, czyli albo wieczorem za dzień, albo rano za poprzedni dzień. Napisać, co dobrego było w ciągu dnia i z czego się cieszymy, za co jesteśmy wdzięczni. Numer 9 jest powiązany. Zapisać jeden sukces. Sukces jest czasami przytłaczającym słowem, jest takim słowem, który mocno nakierowuje na coś dużego, ogromnego, coś, co jest może przytłaczające czasami. Natomiast chodzi po prostu o coś, co zaplanowaliśmy i zrobiliśmy skutecznie, coś, czego jesteśmy zadowoleni, o sytuację, w której zachowaliśmy się w taki sposób, jak chcieliśmy się zachowywać, coś, czego się uczymy od dłuższego czasu i zrobiliśmy to w ten sposób. Jakakolwiek taka aktywność, którą możemy nazwać sukcesem i zapisywać sobie to jako sukcesy. Numer 10. Zrobić dynamiczny spacer 12-minutowy. Mam to napisane jako szybki spacer, ale chodzi mi bardziej o spacer dynamiczny. Czasami jak mówi się o tym, że warto w ciągu dnia mieć jakąś aktywność fizyczną, to ludzie myślą właśnie o bieganiu, jakimś jeżdżeniu na rowerze, basenie, a czasami wystarczy kilkanaście minut dobrego spaceru. Tutaj mówimy o 12 minutach, 0,8% dnia, ale to jest coś, co naprawdę może pomóc poruszać naszemu ciału, co na pewno będzie skuteczne. Jeżeli zrobimy to rano, to to będzie coś pobudzającego. Jeżeli zrobimy to wieczorem, to może mniej dynamicznie, ale coś, co przygotowuje do spania. A w ciągu dnia może być całkiem dobrym pomysłem na przerwę między rzeczami, które robimy, na przykład, nie wiem, przełączanie się między różnymi kontekstami, większymi projektami.
może pomóc to zrobić. Więc mamy pierwszą dziesiątkę. Aha, kolejność jest taka, jak mi się przypominało, jak spisywałem rzeczy, więc nie ma tutaj żadnej gradacji i mniejszych lub większych rzeczy, mniej lub bardziej ważnych. Po prostu jest kolejność przypadkowa. 11. punkt, coś co ja bardzo lubię, przygotować sobie dobrą kawę. Takie małe szczęście na początek dnia. Są osoby, które mają całą rutynę wokół przygotowywania kawy, mielenie kawy, parzenie w odpowiedni sposób, czekanie aż woda będzie miała odpowiednią temperaturę. Takie małe rytuały mogą pomóc dobrze się nastawić do dnia i dobrze zacząć dzień. Więc zachęcam, żeby sobie taki rytuał zrobić. Jeżeli ktoś nie lubi kawy, nie pije kawy, to zrobić sobie jakiś inny rytuał, który może pomóc dobrze wystartować dzień. Cokolwiek to może być, co jest skuteczne dla Was. 12. punkt, zrobić rozciąganie. Jeżeli ćwiczymy, czy nawet nie ćwiczymy, rozciąganie ciała jest czymś, co bardzo pomaga zachować elastyczność naszemu ciału i myślę, że każda osoba z tego skorzysta. W 12 minut myślę, że można całkiem skutecznie się rozciągnąć. Jeżeli macie jakieś pomysły na fajne ćwiczenia, które można w ciągu 12 minut zrobić, też zachęcam do wrzucenia w notatkę do odcinka pod adresem npp.run/113. Tam też będzie konkurs, ale to na końcu. Jeżeli macie jakieś sugestie co do dobrych ćwiczeń rozciągających, zapraszam. Numer 13 jest może nieco kontrowersyjny, ale już tłumaczę. Jest 10 minut na social media, ale z dopiskiem, że resztę dnia social media jest zablokowane. 10 minut jako jedyny czas w ciągu dnia poświęcony na social media, czyli że na przykład jeżeli korzystacie z Facebooka najwięcej i z tego Facebooka chcielibyście korzystać mniej, to można go sobie zablokować na cały dzień, odblokować tylko na 10 minut i w te 10 minut sprawdzić, co jest tam najistotniejszego, najważniejszego, czy 12 minut, jak tu mówimy o 0,8%, i potem zablokować znowu. I bardzo często w te 10-12 minut można naprawdę dużo zrobić, jeżeli to jest czas taki ukierunkowany na tę jedną aktywność. A nie jest na scrollowanie całego walla, tylko po prostu wejście tam, gdzie się chce zrobić, na przykład na jakąś wybraną grupę. Na tej grupie odpowiedzieć na pytania, zrobić to, odpowiedzieć na pytania innych osób, skomentować aktywności, które chcemy skomentować i wyjść stamtąd. I to jest naprawdę coś, co czasami te 12 minut wystarcza, a potem można już tam nie wchodzić, dopiero na drugi dzień. Czyli to 10-12 minut na social media jest po to, żeby przez resztę dnia mieć więcej czasu od social media. Taki mały, mały tip. Jak macie gdzieś zapisane w przeglądarce zakładkę na przykład do Facebooka, to warto zapisać sobie zakładkę nie do głównej strony Facebooka, tylko do strony z powiadomieniami. Więc jak otwieramy tę zakładkę, nie widzimy całej ściany z newsami, listy wszystkich nowych aktywności, tylko widzimy powiadomienia rzeczy, które chcemy zareagować, czyli właśnie nowe posty w grupach, które obserwujemy, reakcje na nasze posty i jakieś pytania, wiadomości i wtedy jesteśmy skupieni na tej jednego typie aktywności. Zachęcam do poeksperymentowania.
Numer 14. Poćwiczyć się z psem lub innym zwierzakiem. Ja tu akurat dałem psa, bo mam psa i czasami 10-12 minut w ciągu dnia jest wystarczającym czasem, żeby z psem poćwiczyć jakieś komendy, uważność, reagowanie na mnie jako na właściciela. Czasami te 12 minut jest tak efektywne i tak męczące dla zwierzaka, że nawet więcej się nie da, ale jeżeli to jest czas nakierowany na to, żeby te 12 minut poćwiczyć z psem, to można bardzo dużo w tym czasie osiągnąć. A więc to taki mój pomysł na kolejny, już to jest 14. pomysł na wykorzystanie 0,8% dnia. 0,8% dnia. Numer 15 to jest dla osób, które mają partnerów, partnera lub partnerkę. To jest zaczerpnięte od, ja to usłyszałem pierwszy raz od Michaela Hyatta i on sugeruje, żeby wieczorem przed zaśnięciem poświęcić kilka, kilkanaście minut na to, żeby sobie razem z partnerem, partnerką opowiedzieć o trzech dobrych rzeczach z dnia. Nie w kontekście nawet drugiej osoby, tylko po prostu, żeby powiedzieć swojemu partnerowi, słuchaj, dzisiaj te trzy rzeczy dobre w ciągu dnia wydarzyły i partnerka mówi to samo. I to jest takie miłe dzielenie się czymś dobrym w ciągu dnia, co dobrze nastraja na noc i sprawia, że się lepiej śpi. Też jest takie fajne podsumowanie dnia, więc zachęcam do spróbowania. Też można to zrobić w 10, 12 minut. Numer 16, coś podobnego, ale trochę inny jednak. To z kolei mam pomysł z książki The Compound Effect, efekt procenta składanego. Kurczę, nie wiem, jaki jest polski tytuł, podrzucę w notatkach tytuł, jeżeli znajdę po polsku, to też po polsku. I pomysł polega na tym, żeby w ciągu roku codziennie zapisać jedną rzecz, za którą jest się wdzięcznym w kontekście partnera. To oczywiście może być dla dowolnej innej ważnej osoby, mamy, taty, dziecka, przyjaciela, kogokolwiek. Natomiast chodzi o to, żeby to był taki efekt skali, że w ciągu roku małą czynnością, którą robimy codziennie, czyli te kilka minut spędzić i zapisać w jakimś miejscu jedną rzecz, za którą jestem wdzięczny i dopiero potem po roku dać jako 365 wpisów tej osobie. Gwarantuję Wam, że <laughs> efekt wow jest murowany i bardzo wzruszający. Także zachęcam do takiej małej, małej aktywności codziennej, która w ciągu roku sumuje się do czegoś dużego. Zresztą to tak znowuż dygresja. Większość tych rzeczy, które tutaj mówię, które się robi codziennie, po pewnym czasie sumuje się naprawdę do dużych efektów, które są zauważalnymi efektami. To też jest siła robienia małych rzeczy codziennie w powtarzalny sposób. Numer 17. Posprzątać w dom w 10 minut. Nie cały dom, tylko 10 minut spędzić na sprzątaniu domu, czy tam 12 minut, jak tu mówimy o 12 minutach. Wybrać sobie jakiś jeden obszar, to w te 12 minut się zrobi, czy nie wiem, czy odkurzyć kurze, czy podłogę, czy pościerać, czy jeden pokój, czy jakiś jeden typ sprzątania. Celem tego jest to, że potem na koniec tygodnia jest dużo mniej do sprzątania. Jeżeli robimy to regularnie, codziennie poświęcając, inwestując 12 minut na sprzątanie, to potem pod koniec tygodnia nie ma takiego jednego bloku czasowego, gdzie naraz musimy posprzątać cały dom. Przynajmniej u mnie to działa i bardzo fajnie się sprawdza.
I to sprawia, że w ciągu tygodnia regularnie jest troszeczkę czyściej i właśnie nie ma takiego jednego czasu, kiedy chcę <laughs> poświęcić kilkanaście, kilkadziesiąt minut, czy nawet godzin, w sensie kilka godzin na sprzątanie, bo w ciągu tygodnia to się dzieje w powtarzalny sposób. Numer 18. Ćwiczyć pamięć, co pomaga uczyć się skupiania szybkiego. Tutaj o pamięci już kilka razy mówiłem, więc takie tylko dwa pomysły. Jeden sposób ćwiczenia pamięci to jest mnożenie liczb w pamięci, czyli zrobić sobie kilka minut z mnożeniem w pamięci. A druga to jest na przykład zapamiętywanie kart, takich kart do gry, że je tasujemy i otwieramy jedna po drugiej i uczymy się zapamiętywać ich kolejność, potem odtwarzać. To znowuż prosta czynność, kilkanaście minut dziennie i mamy lepszą pamięć, która pozwala nam się skupiać dużo szybciej, co jest bardzo przydatne w pracy, kiedy chcemy się skupić na jednej rzeczy w momencie. Numer 19, powiązane, ale trochę inne, ćwiczyć żonglowanie. To znowu jest to, co ja robię. Ja akurat robię to nawet mniej, bo robię 2-3 minuty dziennie, ale to sprawia, że ja robię to codziennie, więc codziennie jest taki mały przyrost umiejętności, a jeżeli nie ma przyrostu, to jest przynajmniej ugruntowanie tych umiejętności, które wcześniej zdobyłem. Umiałem już kiedyś żonglować 3 piłeczkami, chcę się nauczyć 4. Kilka miesięcy temu nie byłem w stanie zrobić ani jednego ruchu 4 piłeczkami, teraz jestem w stanie zrobić 12, 13, czasami 14 ruchów 4 piłeczkami w jednym cyklu. Więc te kilka minut dziennie jednak sprawia, że moje umiejętności rosną. Numer 20 to jest, nie pamiętam skąd mam inspirację do tego, ale skąd jest, nie pamiętam. To jest potańczyć. Mam w ramach mojego porannego rytuału kilka minut na tańczenie poranne. Włączam sobie jakąś muzykę i bez świadków, dobra, mam świadka jednego psa, bo reszta śpi, tańczę sobie i to jest bardzo miłe i to takie uwalniające i przygotowujące mnie kiedyś do tego, żeby tańczyć publicznie. Natomiast w tej chwili sprawia, że mam radochę rano i jest to bardzo, bardzo, <laughs> bardzo miłe. Numer 21 to jest inspiracja od jednej z osób, z którą się spotkałem wczoraj. Duolingo, czyli uczenie się języka. Włączyć sobie rano program do nauki. Duolingo jest takim jedną z bardziej znanych aplikacji do nauki słownictwa, w ogóle mówienia w innym języku. I zrobić sobie sesję z nauką. Myślę, że 12 minut codziennie to naprawdę można zauważyć efekty już po kilku tygodniach. Numer 22. Czytanie. 10 minut czytania. Może zróbmy te 80%, znaczy 12 minut czytania. Jak mówię o tym na warsztatach, czasami o tym, żeby codziennie czytać przez 10-12 minut, to robię takie bardzo proste obliczenia. Zróbmy dla 10 minut, będzie prościej.
Średnio jedna osoba jest w ciągu minuty w stanie przeczytać około jednej strony książki. Więc jeżeli mamy 10 minut, to dziennie przeczytamy 10 stron. W ciągu tygodnia to będzie 70 stron, czyli w ciągu miesiąca to będzie plus minus 280, 300 stron. To znaczy, że w ciągu miesiąca możemy przeczytać jedną książkę, czytając 10 minut dziennie. I to już pokazuje skalę tego, że codziennie mała aktywność docelowo może prowadzić do większych efektów, bo jedna książka miesięcznie to 12 książek rocznie. I jak patrzymy na średnią czytania w Polsce, no to nie jest zbyt wiele osób, okej, mówiąc wprost, jest mało osób, które czytają więcej niż 12 książek rocznie. Więc zachęcam do czytania 10 minut dziennie, 12 minut dziennie. Numer 23. Podsumowanie finansów. Niedawno rozmawiałem z Marcinem Iwuciem w podcaście. On mówił o tym, żeby tam raz w tygodniu podsumowywać sobie finanse. Michał Szafrański, który był głosem talentu maksymalista już dosyć dawno temu, też o tym często mówił, że on prowadzi budżet domowy i podsumowuje sobie raz w tygodniu wydatki. Ja akurat robię to raz dziennie, dlatego żeby znowuż nie mieć takiego efektu większego czasu potrzebnego na zrobienie tego. Robię to kilka minut wieczorem i to sprawia, że na bieżąco mam podsumowane wydatki, wiem, jaki jest stan moich finansów. Mała, prosta czynność, która zapewnia dużo spokoju i przewidywalności, którą można zrobić w kilka minut dziennie. Numer 24 to już są pomysły od moich dzisiejszych gości. Rolowanie. Rolowanie, czyli, kurczę, nie wiem jak to opisać. Generalnie jest taki wałek, który jest dosyć twardy i rolujemy nim nasze mięśnie. Nie do końca wiem, jaki jest efekt na poziomie fizjologicznym, ale to sprawia, że jeżeli mamy jakieś zakwasy, jakieś bóle, jakieś problemy mięśniowe i chyba też ze stawami, ale nie jestem tego pewien, no to pozwala ta czynność sprawić, że jest trochę szybsza regeneracja, przynajmniej tak dla mnie działa. Więc ja nie jestem fizjoterapeutą ani trenerem, więc zachęcam do poczytania, jaki efekt rolowania mógłby mieć dla Was, ale to jest coś, co naprawdę pomaga w moim przypadku, przypuszczam, że w Waszym też, w szybszej regeneracji i utrzymywaniu się w dobrej formie. Numer 25. Zadzwonić do przyjaciela lub znajomego, można też napisać. Jeżeli mamy kogoś, z kim się nie kontaktowaliśmy od jakiegoś czasu, a chcemy z tą osobą utrzymywać kontakt, być w relacji, no to warto wziąć telefon, komunikator, maila, cokolwiek, jakikolwiek kanał dla Was jest dobry i do tej osoby napisać, zadzwonić, odezwać się. Można zrobić naprawdę w 10 minut. Jeżeli będziemy raz dziennie dzwonić do kogoś znajomego, to będziemy mieć całkiem sporo grono osób, z którymi dosyć często rozmawiamy, więc zachęcam do tego.
Numer 26. Przedtem mówiłem o czytaniu książek. Czasami są osoby, które wolą czytać artykuły. I ja często znajduję jakiś artykuł, który dodaję do Pocketa. Pocket to jest taka aplikacja, która służy do przechowywania artykułów na później i potem jak się wczyta w tej aplikacji, to ona wybiera samą treść tego artykułu, usuwając menu, reklamy, inne grafiki. I to jest takie po prostu dużo, dużo przyjemniejsze czytanie. Natomiast żeby to robić, no to <laughs> warto regularnie wchodzić do tej aplikacji. Więc może pomysłem jest to, żeby raz dziennie na parę minut wejść do aplikacji, przeczytać 1, 2, 3 artykuły, które tam się zgromadziły i na bieżąco przetwarzać to, co zapisywaliśmy do przeczytania na później. Numer 27 to też jest pomysł od moich porannych gości dzisiejszych. Podsumować filmy i lub książki, które się czytało, widziało dany dzień. Czyli jeżeli coś obejrzeliśmy danego dnia, no to sobie zapisać, co z tego filmu wyciągamy, jakie były dla nas wnioski, emocje, co dla nas zrobił ten film i lub książka, w zależności od tego, co wybieramy. I numer 28, ostatni na liście z tych rzeczy, które przygotowałem. Podsumować to, czego się dzisiaj nauczyliście. Na początku mówiłem o podsumowaniu dnia, mówiłem o dzienniku, mówiłem o pisaniu, za co jesteśmy wdzięczni. Tu jeszcze jest jedna forma ciekawego podsumowania dnia. Zapisać to, co dzisiaj nowego się nauczyliśmy, nowego wypróbowaliśmy, co robiliśmy, żeby się rozwijać, co robiliśmy w tym kierunku, żeby umieć coś więcej, żeby wyjść ze strefy komfortu. Takie bardzo ciekawa aktywność, która znowu, jeżeli mamy te zapiski przez dłuższy czas, bardzo nas nakierowuje na takie myślenie, ok, to co ja dzisiaj mogę zrobić, żeby wieczorem móc napisać, że czegoś się nauczyłem, więc tym bardziej się uczymy, tym bardziej wychodzimy z naszej strefy komfortu. Mam nadzieję, że Wam się podobała ta lista. Oczywiście ona nie jest zamknięta, to są pomysły moje, zebrane kilka pomysłów od kilku osób. Celowo nie wypisuję, nie mówię, które pomysły są od których osób, bo kilka osób równolegle mi dawało te pomysły i nie chciałbym nikogo pominąć, więc tak jest bezpieczniej. Ale wszystkim osobom, z którymi rozmawiałem o tym pomyśle nagrania tego podcastu, dziękuję za inspirację. Tak jak powiedziałem, to nie jest pełna lista i zachęcam Was bardzo do tego, żeby tę listę uzupełniać. I tutaj mam nawet mały pomysł na konkurs. Na stronie tego odcinka, czyli npp.run/113 113, w komentarzach można dodawać swoje pomysły, co można w ciągu 12 minut w ciągu dnia, 0,8% zrobić, co służy rozwojowi, co nadaje rytm, co służy, co jest przydatne długofalowo.
Ja te rzeczy zbiorę potem po tygodniu pewnie, plus minus, czyli tydzień od publikacji tego odcinka zbiorę i na grupie naszej na Facebooku z pasją o mocnych stronach wrzucę jako głosowanie i będziemy mogli sobie zagłosować na te rzeczy, które się najbardziej podobają i osoba, której pomysł będzie miał największą liczbę głosów, dostanie ode mnie nagrodę, zapewne książkę. Lubię dawać książki. Także zachęcam w komentarzach do tego odcinka, jeszcze raz pod adresem mpb.run/113, dodawać pomysły, co można w ciągu 12 minut w ciągu dnia zrobić, żeby to było coś rozwojowego, dobrego dla Was i potem zagłosujemy sobie na te pomysły. To tyle na dzisiaj. Odcinek solo. Zwykle koło pół godziny się wyrabiam. Jest dzisiaj też koło pół godziny. Dzięki, że jesteście. Dzięki, że komentujecie, że rozmawiacie, że dyskutujecie, że rozwijacie swoje talenty, że działacie świadomie i produktywnie. Uwielbiam to i jestem za to naprawdę bardzo, bardzo wdzięczny. A tymczasem dobrego dnia, wieczoru, tygodnia, kiedykolwiek tego słuchacie. Dobrego, produktywnego czasu. Cześć!